Witajcie. Ostatnio poruszyła mnie historia pewnej rodziny, która mieszkała w Betlejemie. Betlejemie, które akurat w tamtym czasie było miastem, w którym panował głód. Rodzina ta, której głową tej rodziny był Elimelech, jego żoną była Noemi. Postanowili wziąć sprawy w swoje ręce, bo nigdzie nie czytamy, że pytali Boga, co mają zrobić, ale postanowili udać się za chlebem, za lepszym życiem do Moabu, do zupełnie innej krainy, do pogańskiej krainy. I tam spotkała ich tragedia. Tam umiera mąż Noemi. Jej dwóch synów także umarło. I nagle, przeprowadzając się za lepszym życiem, okazało się, że w tej obcej krainie została z trzema grobami i dwiema synowymi, które także owdowiały. W pewnym momencie widzimy, że Noemi zdecydowała, że wraca do swojego domu. I to jest punkt zwrotny. Jedna z synowych, Rut, mówi: ja pójdę z tobą. Nie zostawię cię samej. Potrzebujesz opieki? Będę z tobą do końca twoich dni. Nie opuszczę cię. I wróciła razem z Noemi do domu ojców swojej teściowej. Piękna historia oddania. Bardzo pięknie opisuje to werset 12 z drugiego rozdziału, gdzie jest powiedziane: niech ci wynagrodzi Pan twój postępek i niech będzie pełna twoja odpłata od Pana, Boga Izraelskiego, do którego przyszłaś, aby się schronić pod Jego skrzydłami. Wiecie, jakie piękne słowa? Bo w tej całej historii pokazują mi jedną taką piękną rzecz, że czasami my podejmujemy decyzje w naszym życiu, które oddalają nas od Boga, od społeczności z Bogiem, z ciałem Chrystusa. Jak ważne jest to, żeby zatrzymać się i powiedzieć stop. Wracam do domu Ojca. Robię ten pierwszy krok, zanim robię kolejny i potem kolejny, po to, żeby wrócić do Boga, wrócić do domu Ojca. Tak jak to jest powiedziane, wrócić, by się schronić pod skrzydłami Boga Wszechmogącego. Czy wiesz, że niezależnie gdzie jesteś, gdzie się znalazłaś, czy znalazłeś w swoim życiu, jak może daleko się oddaliłaś, czy oddaliłeś od Boga, zawsze jest czas, żeby się odwrócić i pójść, aby się schronić pod skrzydłami Boga Wszechmogącego. Tam czeka tak wiele rzeczy.
My szukamy w tym świecie lepszego życia. Wydaje nam się, że znajdziemy je gdzieś, tu, w tym świecie. Podczas gdy Biblia nam mówi, że tu, na tym świecie jesteśmy tylko przechodniami. Nasz dom, nasza ojczyzna jest w niebie, do którego zmierzamy. Gdziekolwiek się zagubiłaś, czy zagubiłeś. Tak jak Noemi i Rut. Powiedz, wracam do domu mojego Ojca, aby schronić się pod skrzydłami Wszechmogącego. Ta decyzja spowodowała, że zgorzkniała, rozczarowana, rozgoryczona Noemi zaczęła przyjmować uzdrowienie, które rozpoczęło się, gdy zaczęła wracać i wróciła do Boga. Wróciła do domu Ojca. I tak samo wydarzy się w twoim życiu. Gdziekolwiek jesteś, zawróć i pozwól, aby ten proces leczenia z tych niewłaściwych decyzji, bo każda niewłaściwa decyzja pozostawia ślad, pozostawia jakąś ranę. Jedne goją się dłużej, inne krócej, ale to uzdrowienie dzieje się właśnie tak, jak ten werset 12 mówi. U Boga Izraelskiego, do którego możesz przyjść, aby schronić się pod Jego skrzydłami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.